Dzień wschodzi z Dziennikiem Wschodnim. Krzysztof Kot, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj naszym gościem Monika Król, wicedyrektor Wydziału Kultury Urzędu Miasta Lublin. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jak to jest koniec roku szkolnego, początek wakacji, to zawsze taki moment, gdzie możemy pewne rzeczy sobie podsumować, a w tym momencie podsumujemy sobie, czy nasze dzieci i młodzież są przedsiębiorcze i odpowiedź od razu możemy powiedzieć, dlaczego tak.
Tak, e, <laughs> dokładnie. Przedsiębiorcze. Teraz właśnie podsum- jest podsumowanie dwóch projektów. E, projektu Przedsiębiorcze Dzieciaki i projektu Przedsiębiorcza Młodzież. E, jeśli chodzi o Przedsiębiorcze Dzieciaki, to jest taki projekt, gdzie chcemy tak jakby wzmocnić kompetencje miękkie u dzieciaków, ale w sposób zabawy, w sposób taki naturalny. E, dzieciaki miały przez ten okres tak naprawdę półroczny możliwość.
No to od lutego, w lutym była rejestracja, czyli taki drugi semestr możemy powiedzieć.
Tak, w, w, dokładnie, ale też powiem o tej <laughs> rejestracji, że po prostu to były minuty. Tak dużo placówek zgłosiło się w ogóle do projektu, że jest chyba olbrzymia potrzeba takich projektów, ponieważ może powiem też o tych działaniach, które są w, w, podczas tego projektu. Po pierwsze, dzieciaki pokazują nam swoją pasję, swój talent, bo w każdym z nas tkwi taki potencjał, więc chodzi o to, żeby go wydobyć, żeby go przed koleżankami, rówieśnikami też pokazać. I, i tutaj otwierają nam się dzieci, które zazwyczaj, pani nauczyciel, nauczycielka zazwyczaj nam mówi, słuchajcie, zostawmy to dziecko, bo ono na pewno nie wystąpi.
A okazuje się, że to nagle geniusz tryskający pomysłami i e, pan Zuckerberg mógłby się od niego uczyć, nie?
A dokładnie tak. I było dokładnie tak, albo mają takie niesamowite też pasje. Był, był chłopczyk, który opowiadał o, o Titaniku, tak? On był gdzieś odsunięty od grupy i, i ta jego opowieść sprawiła, że koledzy zaczęli podchodzić do niego, pytać, a co było jeszcze, a, a dlaczego? I o,
Czyli taka była szansa na otwarcie się, nie?
na otwarcie się właśnie, wyjście do ludzi, ale to też jest, jesteśmy przekonani, że to będzie ważne w życiu później, żeby być odważnym, żeby nie bać się.
Za wyjście do ludzi.
Kolejnym etapem to jest to, że dzieciaki wspólnie wybierają sobie nazwę firmy, którą chcą założyć, jego logo tak naprawdę, to co chcą zrobić podczas tych warsztatów i, i zakładają firmę, tylko że zanim założą, jeszcze mają wizyty w lubelskich firmach, żeby podpatrzeć trochę, jak to wygląda, że jest prezes, są pracownicy, że każdy tak naprawdę jest ważny w firmie.
Każdy jest tym trybikiem w wielkiej korporacyjnej maszynie.
Dokładnie. Dokładnie, ale też jak na przykład spotykają się z firmami, zadają prezesom pytania, jak, jak, jak osiągnąć sukces, albo ile makaronu jest w danym y, opakowaniu. Prezesi ba- albo jak zarobić ten pierwszy milion, dokładnie, więc y, to są takie pytania, na które y, tutaj y, lubelskie firmy, y, z którymi muszą się zmierzyć tak de facto i y, I okazuje się, że czasami dzieciaki podpowiadają, na przykład jaki smak cukierków mógłby być jeszcze produkowany.
Albo jak zarobić pierwszy milion. Tak, a już ktoś tam mądry z tyłu siedzi i montuje, bo, bo już mamy oczekiwanie rynku.
A już ktoś tam mądry, tak i <laughs> Dokładnie, dokładnie, więc można zweryfikować pewne, pewne rzeczy, ale też i zobaczyć, jak dzieci reagują na, na to, na produkty dan-, danej firmy, testują, tak, testują płatki śniadaniowe, jego twardość, mię-, ich miękkość. Potem
Czyli też to jest podpowiedź dla producenta, na co te dzieci zwracają uwagę, nie?
zwracają uwagę, dokładnie, ale to też pokazujemy lubelskie firmy po to, żeby one miały świadomość, że tutaj jest praca w Lublinie, że mamy nadzieję, że w przyszłości będą miały taką odwagę zakładać własne firmy, ale też i pracować w tych, w tych obecnych. No i potem właśnie
No właśnie, a co one powymyślały, te dzieci? Bo to, bo to, to mnie najbardziej ciekawi. No właśnie, dzieci są takie nieprzewidywalne i takie totalnie spontaniczne.
spontaniczne i e, chyba największą popularnością to się cieszy, e, można powiedzieć, taka firma, gdzie sprzedają lemoniadę. E, więc e, z tego co pamiętam, to tutaj chyba zarobiły tysiąc dwieście złotych, na, ale same produkowały tą lemoniadę. E, trzeba było odnaleźć, jaki jest przepis, kto za co, jakie produkty przynosi. E, miały taką możliwość tutaj na, e, w szkole sprzedawania, mieli, mieli kampanię reklamową, że tego dnia będzie sprzedawana ta, ta lemoniada. Także potem te zarobione pieniądze, i też mamy tak ustalone z placówkami, będą mogły wydać na to, na co sobie zamarzą, tak, na swój jakiś taki cel. I to jest zazwyczaj cel grupowy, więc mogą dołożyć sobie do jakiejś, do jakiejś wycieczki, ale <laughs> okazuje się, że bardzo często one przekazują to na cele charytatywne, co na przykład mnie bardzo tak miłe właśnie, że, że oni też widzą taką potrzebę w ogóle.
Ale to takie miłe, nie?
Także to
Czyli nie jest tak, że to młode pokolenie tylko kasa i kasa i te złotówki w oczach i, i żyć, liczy się kasa, tylko jednak są tacy wrażliwi społecznie.
tak, tak. Wrażliwi społecznie, ale też bardzo kreatywni. Jak mają spotkania w firmach właśnie tych kreatywnych, to tam bardzo często okazuje się, że naprawdę drzemią w nim olbrzymi potencjał, taki, który można potem naprawdę fajnie szlifować, tylko zauważamy, że gdzieś on po drodze za, gdzieś przez system jest gdzieś stłamszony i, i właśnie chodzi nam w tym projekcie, żeby to wydobyć, żeby oni tak jakby poczuli, że to jest ich, e, ich pasja i warto na przykład czasami właśnie w to, na tą pasję postawić, bo e, fajnie jest iść do pracy z takim poczuciem, że robi się coś, co się kocha.
Przez system jest... Oj, każdy by tak chciał, a jeszcze jakby z tego pieniądze były przy okazji dające e, życie na odpowiednim poziomie, no to każdy byłby zadowolony.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Zadowolony. <laughs>
Tych dzieciaków razem tam blisko czterysta wzięło udział, tak?
Blisko czterysta, także czterysta dzieciaków, mamy łącznie pięćdziesiąt firm i pięćdziesiąt firm tutaj z, z zakresu przemysłów kreatywnych, także To jest tak, że każda grupa miała okazję spotkać się i z osobami kreatywnymi, i z firmami. Także niesamowite emocje, to zostaje na, na całe życie. Jeszcze było, była taka sytuacja, że dzieciaki nie chciały czasami jeść innych płatków, czy, czy dajmy na to paluszków, tylko danej firmy, co nie było naszym celem, ale po prostu ta wizyta tak im utkwiła gdzieś tam związanie z marką.
Czyli takie związanie z marką po prostu.
No, no to coś, patriotyzm lokalny.
Patriotyzm, można powiedzieć, ekonomiczny taki, tak?
Tak, tak. I to...
No to z perspektywy producenta to chyba <laughs> lepszego efektu nie można było odnieść.
<laughs> Tak, ja jeszcze się tak może pochwalę, że ten projekt został doceniony Europejską Nagrodą Promocji Przedsiębiorczości w Pradze, więc mamy tak naprawdę taki swój produkt, który na arenie międzynarodowej zdobył pierwsze miejsce, więc ma, możemy się tym pochwalić. I na tej podstawie zrobiliśmy projekt Przedsiębiorcza Młodzież, który jest skierowany już do starszej grupy. I tutaj
I to już są licealiści pewnie, tak?
to już są licealiści, natomiast tutaj nam zależało na tym, żeby oni też, może nie założyli własną firmę, ale też mogli popracować z firmami i, za, i tak de facto <clears throat> realizują takie projekty doradcze dla lubelskich firm z zakresu social mediów. Oni się bardzo naturalnie zachowują.
No tak, dla nich telefon, bieganie, nagrywanie i tak dalej to jest coś, czego oni się nawet nie muszą uczyć, bo oni to mają w genach, tak?
Tak, dokładnie, ale okazuje się, że dla lubelskich firm to też jest takie nowe spojrzenie na ich firmę, na ich produkty i to daje taki impuls właśnie, bardzo często firmy mówią, że nie spodziewały się, że tak można pokazać ten produkt, czy tak można, bardzo często w humorystyczny taki sposób, więc niektóre firmy nawet zdecydują się, żeby potem te, te projekty pokazać u siebie na swoich kanałach firmowych, w social mediach, więc to jest taka fajna też współpraca z, z, z może przyszłym pracodawcą, możliwość tutaj też spotkania się z prezesami, z, z całym marketingiem firm, więc to też daje takie możliwości dalszego rozwoju i, i potem te projekty są prezentowane na, na gali finałowej i to też jest sztuka prezentacji, więc tutaj widzimy, że młodzież jednak cały czas musi te kompetencje miękkie udoskonalać, bo potem jak przyjdzie ta rozmowa rekrutacyjna, prawda, łatwiej jest, o, o wiele łatwiej.
Łatwiej w życiu po prostu. Oni idą, są naturalni, nie boją się, stres ich nie...
Dokładnie.
No to przede wszystkim ten stres, no i wiedzą, jak się zachować, nie?
Dokładnie. Bardzo często też firmy podpowiadają, e, kogo szukają tak na rynku, jakie, jakie kompetencje trzeba mieć, więc to jest dla nich taka dodatkowa jeszcze drogowskaz, dodatkowa taka wartość tego projektu, że e, można się tak nakierować, jeśli chodzi o przyszły ten kierunek, gdzie szukać pracy, na jakich stanowiskach, też co trzeba zrobić, tak, bo już pewne rzeczy można tak jakby zrealizować, będąc w liceum, w szkole zawodowej.
Drogowskaz.
No właśnie, każdy ma jakąś swoją drogę życia, każdy potencjalnie nosi tam buławę w plecaku, tak to się, tak się mówiło, tylko każdy, no nie wszyscy w życiu robią to samo, każdy robi co innego i każdy jest w tym czymś, no jeśli jest dobry, jeśli jest pasja, jeśli jest jeszcze kasa potem z tego, to tym lepiej.
Dokładnie. Tak. Dokładnie, to tym lepiej.
No cóż, moglibyśmy sobie tak rozmawiać, ale, ale nam się czas kończy. Monika Król, wicedyrektor Wydziału Kultury Urzędu Miasta Lublin. Kiedy, to jeszcze powiedzmy tylko, kiedy następna edycja?
Zaczniemy od następnego roku, gdzieś koło styczeń, luty, rekrutację i do dzieciaków, i do młodzieży.
Także już wymyślajcie, szykujcie i pilnujcie tego momentu, żeby się, żeby, żeby się zarejestrować i wziąć udział w projekcie.
Tak.
Bardzo dziękuję.
Ja również.
Słonecznego dnia. Odpoczywajcie.